Stoicyzm, szkoła filozoficzna oparta na zasadzie życia w zgodzie z naturą, swoje kwintesencje ucieleśnia w osobie Marka Aureliusza, filozofa cesarza. Wyznacza ścieżkę, na której zbiegają się mądrość, cnota i filozofia, przedstawiając życie kierujące się moralną odpowiedzialnością, a nie uleganie nieodłącznym lękom przed bólem, śmiercią lub biedą. Dla stoika największym strachem jest nieprzestrzeganie własnych standardów moralnych, bycie czymś gorszym niż kompletna istota ludzka. Marek Aureliusz, wybitna postać stoicyzmu, był cesarzem rzymskim od 161 do 180 rok. Jego panowanie stanowiło kulminację tak zwanych pięciu dobrych cesarzy i zbiegło się z Pax Romana, okresem względnego pokoju w Cesarstwie Rzymskim. Jego znaczenie wykracza jednak poza znaczenie polityczne. Marek Aureliusz w swoim traktacie filozoficznym Medytacje utrwalił swoje dziedzictwo jako myśliciela, który poruszał się po zawiłościach życia z głębokim oddaniem cnocie. Dzięki wspaniałości swojej imperialnej pozycji Marek Aureliusz miał świat na wyciągnięcie ręki. Poprzedzający go cesarze rzymscy ustanowili precedens hedonistycznego pobłażania, wystawnego stylu życia, niepohamowanej pogoni za przyjemnościami i nieograniczonego dostępu do wszelkich możliwych pragnień. Jednak Markus przeciwstawił się tej normie. Pośród nieograniczonych pokus wybierał cnotę konsekwentnie, każdego dnia, przez całe swoje 19-letnie panowanie. Nie był to jedynie przelotny akt dobroci, ale trwałe zobowiązanie do przestrzegania integralności moralnej. Świadectwem jego zasad filozoficznych są medytacje, dzieło często uważane za jego osobisty dziennik, a nie konwencjonalną książkę. Jej struktura lub jej brak odsłania surowe, nieprzefiltrowane myśli Marka Aureliusza. Napisana z myślą o odbiorcy, stanowi głębokie odzwierciedlenie jego najgłębszych przekonań i wyznań. Chociaż wydawcy ukuli później tytuł Medytacje, pisma te nigdy nie były przeznaczone do publicznego spożycia, były to prywatne rozważania filozofa cesarza. Pomimo swojego nieformalnego charakteru Medytacje są potężnym i przejmującym dziełem literackim, oferującym czytelnikom wgląd w umysł władcy, który zmagał się ze złożonościami władzy, moralności i egzystencji. Około 150 stron, niejasno podzielonych na 12 części, podsumowuje filozoficzną podróż Aureliusza. Centralną częścią filozofii Marka Aureliusza jest koncepcja życia w zgodzie z naturą. Natura w tym kontekście obejmuje nie tylko florę i faunę, ale także wrodzony porządek wszechświata. Drzewa rosną nie dla zewnętrznej oceny, ale dlatego, że taki jest ich nieodłączny cel. Podobnie człowiek, zdaniem Aureliusza, powinien dążyć do realizacji swojego potencjału, przyjmując swój naturalny porządek. Filozofia ta wykracza poza powierzchowne aspekty natury. Zagłębia się w cykliczne wzorce wzrostu i transformacji obserwowane w świecie przyrody.
Gąsienica przemienia się w motyla, kruche piskle staje się majestatycznym orłem nie z pragnienia pochwały, ale dlatego, że takie jest ich wrodzone przeznaczenie. Marek Aureliusz wierzył, że obowiązkiem człowieka jest podporządkowanie się temu naturalnemu porządkowi, rozwój i ewolucja zgodnie z wrodzonym potencjałem. W świecie skupionym na zewnętrznych potwierdzeniach filozofia Aureliusza stanowi zaproszenie do autentycznego życia. Rzuca wyzwanie jednostkom, aby radziły sobie z wyzwaniami życia bez uszczerbku dla ich kompasu moralnego. Droga stoicka zarysowana w rozmyślaniach to ponadczasowy przewodnik, namawiający czytelników, aby wybierali dobro nie dla poklasku innych, ale dla spełnienia swojego prawdziwego ja. Podsumowując, dziedzictwo Marka Aureliusza wykracza poza karty historii, rezonuje poprzez ponadczasową mądrość zawartą w medytacjach. Jego życie jest przykładem stoickich zasad cnoty, odporności i autentyczności. Zaproszenie skierowane do nas poprzez jego pisma polega na wyruszeniu w podróż w kierunku samopoznania, przyjęcia naturalnego porządku istnienia i wybrania dobra jako stałego towarzysza w złożonym gobelinie życia. Niezmienne znaczenie filozofii Aureliusza polega na jej zdolności do przekraczania czasu, oferując pocieszenie i wskazówki tym, którzy poruszają się po zawiłych krajobrazach ludzkiego doświadczenia. Filozofia ta, oparta na ponadczasowych zasadach, służy jako latarnia morska dla osób poszukujących głębokiego znaczenia i kierunku etycznego w stale zmieniającym się świecie. Gdy zagłębimy się w głębokie nauki Marka Aureliusza, odkryjemy plan działania nie tylko dotyczący rozwoju osobistego, ale także stworzenia harmonijnego i cnotliwego społeczeństwa. Stoicyzm, propagowany przez Marka Aureliusza, zachęca nas do zgłębiania głębi własnego charakteru i rozwijania odporności w obliczu przeciwności losu. Skłania nas do kontemplacji naszych reakcji na okoliczności zewnętrzne, zachęcając nas do stawiania czoła wyzwaniom życia ze spokojem. Aureliusz, pełniąc jednocześnie rolę filozofa i cesarza, stanął przed skomplikowanym tańcem władzy politycznej, dylematami etycznymi i osobistą introspekcją. Medytacje są oknem na jego umysł, przestrzenią, w której zmaga się z dychotomią swojej egzystencji. Przeglądając strony medytacji, napotykamy nie tylko intelektualne rozważania głębokiego myśliciela, ale także emocjonalne zmagania istoty ludzkiej. Aureliusz obnaża swoje słabości, uznając złożoność rządzenia imperium przy jednoczesnym dążeniu do osobistej doskonałości. Jest to świadectwo wieloaspektowej natury filozofii stoickiej takiej, która uznaje wzajemne oddziaływanie rozumu i emocji, obowiązku i pragnień.
Nacisk Aureliusza na życie w zgodzie z naturą nabiera bogatszego znaczenia, gdy zagłębimy się w zawiłości etyki stoickiej. Nie jest to jedynie napomnienie, aby dostosować się do świata zewnętrznego, ale wezwanie do zharmonizowania naszego wewnętrznego ja z szerszym porządkiem kosmicznym. W świecie pełnym rozproszeń i nacisków zewnętrznych Aureliusz wzywa nas, abyśmy odnaleźli swoje centrum, odróżnili to, co istotne od tego, co powierzchowne. Ścieżka stoicka, oświecona przez Aureliusza, zaprasza nas do przekroczenia ulotnej pogoni za sławą, bogactwem i przemijającymi przyjemnościami. To wezwanie do stworzenia odpornego charakteru, który wytrzyma próbę czasu. Pośród oczekiwań społecznych i wrzasku o zewnętrzne potwierdzenie, Aureliusz zachęca nas do zwrócenia się do wewnątrz, do kultywowania wewnętrznej cytadeli odpornej na kapryśne wiatry zewnętrznego losu. Medytacje usłużą nie tylko jako skarbnica spostrzeżeń filozoficznych, ale także jako przewodnik po praktycznym życiu. Aureliusz przekazuje ponadczasową mądrość dotyczącą kierowania związkami, radzenia sobie z przeciwnościami losu i przyjmowania śmiertelności. W obliczu nieuniknionych wyzwań wychwala cnoty męstwa i wielkoduszności. Ramy stoickie, jak wyjaśnił Aureliusz, stają się kompasem w podejmowaniu etycznych decyzji i źródłem pocieszenia w niespokojnych czasach. Zagłębiając się w głębokie nauki Marka Aureliusza, odkrywamy filozofię, która przekracza granice doczesne i kulturowe. Zasady stoickie zawarte w medytacjach stają się źródłem inspiracji dla osób poszukujących sensu i celu w złożoności współczesnego życia. Dziedzictwo Aureliusza przetrwało nie tylko jako postać historyczna, ale także jako latarnia morska prowadząca nas przez labirynt istnienia. W istocie stoicyzm, sformułowany przez Marka Aureliusza, zachęca nas do wyruszenia w transformacyjną podróż taką, w której akceptujemy nietrwałość okoliczności zewnętrznych i kultywujemy trwałą wewnętrzną cnotę. Medytacje nie są zwykłym artefaktem historycznym, ale stają się żywym świadectwem odwiecznej aktualności filozofii stoickiej. Rzuca nam wyzwanie, abyśmy przekroczyli to, co przemijające i połączyli się z wiecznymi zasadami rządzącymi dobrym życiem. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom współczesności, nauki Aureliusza są ponadczasowym towarzyszem, oferującym głębokie spostrzeżenia i praktyczne wskazówki tym, którzy starają się poruszać po zawiłościach ludzkiego doświadczenia z mądrością i cnotą. Głęboko zakorzeniona filozofia Marka Aureliusza, kierująca się zasadami stoicyzmu, wykracza daleko poza proste poszukiwanie bogactwa i dóbr materialnych. Nie uważał nagród ani uznania za uzasadnione cele. Jego zdaniem natura uczyniła nas ludźmi i dlatego naszym obowiązkiem na ziemi jest rozwijanie maksymalnej życzliwości i cnoty.
Markus wierzy, że szczytem ludzkiego sukcesu jest wypełnienie tego obowiązku i osiągnięcie najwyższego potencjału. Porażka, jego zdaniem, polega na odrzuceniu tego obowiązku i niewykorzystaniu w pełni ludzkiego potencjału. Nawet zajmując stanowisko cesarza Marek Aureliusz nie pozwolił sobie na luksus poświęcenia się wyłącznie pisaniu. Jego obowiązki i interakcje z różnymi ludźmi były liczne. Jednak jego fundamentalne przekonanie utrzymywało, że nawet w obliczu zła, zła lub złych ludzi, którzy są częścią wszechświata, proszenie świata, aby nas od nich uwolnił, byłoby tak samo absurdalne, jak proszenie o istnienie winorośli bez cierni. Marek akceptuje istnienie złych ludzi, broniąc dobroci i wierząc, że ich błędy często wynikają z niewiedzy. Nauczanie mogło być jedną z opcji, ale nie zawsze było wykonalne. W takich przypadkach Marek radził zajrzeć w głąb siebie, rozpoznać własne wady i pamiętać, że w innych okolicznościach to on może być ignorantem. Jego myśli przenika wizja Marka Aureliusza dotycząca powiązania ludzkiej egzystencji z naturą. Wierzy, że tak jak w naturalnym porządku, w którym drzewo wydaje owoce, aby nakarmić zwierzęta, a zwierzęta umierają, aby zapewnić pożywienie robakom, ludzie mają sobie nawzajem pomagać. Jest to, po raz kolejny, naturalny obowiązek. Powtarza, że jedyną prawdziwą porażką w życiu byłoby zrzeczenie się tej odpowiedzialności. Przeciwności losu, coś, czego Marek doświadczył w swoim życiu, są postrzegane jako nieuniknione w ludzkiej kondycji. Jednakże, podobnie jak w przypadku spotkania złych ludzi, Markus podkreśla znaczenie kontrolowania reakcji na przeciwności losu. Zniechęca do modlenia się, aby złe zdarzenia się nie wydarzyły, uważając to za głupie pogoń. Miały miejsce trudne wydarzenia i jedyną rzeczą, którą mogliśmy kontrolować, była nasza reakcja na nie. Markus nalega, aby nie odczuwać smutku w obliczu czegoś negatywnego, ale zamiast tego cieszyć się szczęściem, mając narzędzia i siłę duchową, aby pokonać te wyzwania. Pomimo swego ogromnego bogactwa jako cesarza Marek Aureliusz nie uważa tego za wewnętrzny problem. Nie demonizuje posiadania materialnego, lecz zachowuje ostrożny stosunek do swego majątku. Możesz mieć wszystko, czego chcesz, ale wolisz nie przywiązywać się do rzeczy fizycznych. Ostrzeżenie, aby nie marzyć o rzeczach materialnych, ponieważ są one puste i nie przyczyniają się do realizacji osobistego potencjału. Kładzie nacisk na refleksję nad tym, co się już ma, dowartościowanie tych rzeczy, ale bez nadawania im nadmiernej wartości, która w przypadku ich zniknięcia wywołałaby rozpacz. Kontemplacja śmierci zajmuje dużą część myślenia Marka. Jego pogląd na śmierć jest prosty, nadejdzie, czy nam się to podoba, czy nie. Jest to poza naszą kontrolą, więc nie powinniśmy tracić czasu na strach przed tym.
Tak jak natura przeznaczyła ludziom, aby byli dla siebie dobrzy i osiągnęli swój pełny potencjał, tak samo przeznaczyła im śmierć. Śmierć jest obowiązkiem i prowadzenie cnotliwego życia aż do tego nieuniknionego końca jest częścią tego obowiązku. Marek Aureliusz, jako prekursor stoicyzmu, podziela fundamentalny pogląd tej filozofii na temat rozróżnienia pomiędzy przyjemnością a szczęściem. Uznaje, że pieniądze, sława i sukces dają ulotne chwile przyjemności, ale ostrzega, że to nie jest szczęście. Prawdziwe szczęście według stoików to stan wewnętrzny, który wypływa z cnoty. Aby osiągnąć szczęście, konieczne jest prowadzenie życia cnót, ciągłe doskonalenie siebie i dążenie do pełnego wykorzystania swojego wewnętrznego potencjału. Porażka w tym przedsięwzięciu jest dla Marka Aureliusza jedynym prawdziwym żalem, jedynym prawdziwym smutkiem, jedyną prawdziwą rzeczą, której warto się bać. Przykłady i ćwiczenia praktyczne z filozofii Marka Aureliusza.
Pielęgnuj życzliwość codziennie.
Przykład: powitaj współpracownika szczerym uśmiechem i okaż empatię, słuchając jego obaw. Zastanów się nad posiadaniem materialnym. Ćwiczenie. Przed dokonaniem impulsywnego zakupu żądaj sobie pytanie, czy dany przedmiot jest niezbędny do twojego rozwoju osobistego, czy jest to tylko puste poszukiwanie chwilowej przyjemności. Zmierz się z przeciwnościami losu dzięki odporności. Przykład: gdy staniesz przed wyzwaniem w pracy, weź głęboki oddech, uznaj swoje emocje i podejdź do sytuacji z pozytywnym nastawieniem, szukając rozwiązań, a nie skupiając się na problemie.
Quick Autoreflex.
Ćwiczenie. Poświęć kilka minut na koniec dnia na przemyślenie swoich działań i reakcji. Zidentyfikuj obszary osobistego rozwoju i wskaż, w jaki sposób mogłeś postępować bardziej cnotliwie. Ucz się na podstawie różnorodności opinii. Przykład: debatując z osobą, która ma inne zdanie niż ty, podchodź do rozmowy z cierpliwością i otwartością, uznając, że różne perspektywy wzbogacają zrozumienie. Pozbądź się strachu przed śmiercią. Ćwiczenie. Zrób listę osobistych osiągnięć i celów. Kiedy rozpoznasz swoją podróż, zdaj sobie sprawę, że cnotliwe życie jest osiągnięciem samym w sobie, niezależnie od czasu, jaki ci pozostał. Promuj życzliwość bez oczekiwania na zwrot. Przykład: wykonaj anonimowy dobry uczynek, na przykład przekazanie darowizny na rzecz organizacji charytatywnej, nie ujawniając swojego wkładu.
Praktykuj bezinteresowną życzliwość.
Skoncentruj się na wewnętrznym poszukiwaniu szczęścia. Ćwiczenie. Znajdź aktywność, która przynosi prawdziwą satysfakcję, na przykład uczenie się czegoś nowego lub pomaganie komuś, i regularnie włączaj te doświadczenia do swojej rutyny.
Stosując te przykłady i ćwiczenia w życiu codziennym, zharmonizujesz swoje działania z podstawowymi zasadami filozofii Marka Aureliusza, poszukując cnoty, autentyczności i prawdziwego szczęścia.